Ale my już spotkało, by pomówić o niedzieli. Pierwszy zaczął pan Skowronek, co ze swego śpiewu słynął. Lećmy szybko wnet do mym wielkim jest zadaniem wszem i wobec wyśpiewywać pani wiosny powitanie. Ty, mój drogi, wciąż o pracy, wtrącił się czerwononogi. Chciałbym jeszcze móc odpocząć, bo do Polski kawał drogi. A teraz zapraszamy Was.
Skowronek. Skowronek to jeden z pierwszych ptaków, które wracają do Polski na wiosnę. Już w marcu można usłyszeć jego piękny prakami. To maleńki ptak o brązowym upierzeniu, dzięki któremu łatwo ukrywa się w trawie. Skowronki budują swoje gniazda na ziemi w dobrze ukrytych miejscach, co pomaga chronić ich jajka i młode przed drapieżnikami. Co ciekawe, skowronek często śpiewa w locie. Unosi się, to znak, że przyroda budzi się do życia, a ciepłe dni są coraz bliżej. Skowronki żywią się głównie owadami i nasionami, które wiosną zaczynają być łatwo dostępne. To jeden z najbardziej
W Polsce pierwszy dzień wiosny?
21 marca.
No i świetnie. W Polsce pierwszy dzień wiosny obchodzimy zarówno 1 marca, jak i 21 marca. Tradycyjnie 1 marca zbiera miód z kwiatów wśród łąk i pól, kiedy użądli sprawić ból.
Osa!
Pszczoła!
Pszczoła!
Brawo!
Pszczoła!
Tak, osa, pszczoła. I to w paski, i to w paski. Stroje pana i pani wiosny. Bardzo jest nam miło, że tak fajnie się zaangażowaliście, że bardzo poważnie podeszliście do sprawy. I każdy z Was jest oczywiście wyjątkowy. Każdy z Was wygląda inaczej, niepowtarzalnie, jedynie w swoim rodzaju. Dzień wiosny nastąpi.